Ponad dwa tysiące lat temu w małym miasteczku w Betlejem, w starej szopie, przyszła na świat maleńka dziecina. Wesoła to dla nas nowina, bo Panna Maryja powiła nam syna.
W ten styczniowy piękny wieczór stańmy wszyscy przy stajence. W ten styczniowy piękny wieczór złączmy nasze serca. Cieszmy się więc wszyscy razem, śpiewajmy piosenki. Niech kolęda w świat popłynie z tej maleńkiej stajenki.
Pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego.
Skąd jednak wywodzą się kolędy? Otóż w trzynastym wieku w miejscowości Greccio święty Franciszek z Asyżu po raz pierwszy odtworzył grotę betlejemską z żywymi postaciami, Maryją i Dzieciątkiem, trzema mędrcami oraz ze zwierzętami. Na Boga spojrzano w inny sposób, jak na kruche, wymagające opieki niemowlę. Do wyrażenia nowej postawy i uczuć posłużyć miały pieśni, zwane dziś kolędami.
Do Polski dotarły one prawdopodobnie w czternastym wieku. Potem zaczęły powstawać kolędy rodzime, które upodobały sobie melodie popularnych tańców, krakowiaków, oberków, polonezów czy tańców góralskich. I tak na przykład Bóg się rodzi śpiewamy na mel- melodię poloneza, a dzisiaj w Betlejem powstało w rytm mazura.
Chcąc się dowiedzieć tego poselstwa wesołego, wierzyli do Betlejem skwapliwie, znaleźli dziecię w żłobie Maryję z Józefem.
Gromadą pilnują, Pana czysta wraz z Józefem pilnują. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Poznali go Mesjaszem być prawym, narodzonym dzisiaj Panem łaskawym. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.